Eluwa, ja jestem Dropsik. To kolejny odcinek na moim kanale. Dobra, trochę porobiłem poza odcinkiem, ale tylko trochę. Dobra. Więc w dzisiejszym odcinku zrobimy podłogę w naszej bazie. Na razie widzów nie mam, więc nikt nic nie napisał, gdzie mam zbudować moje jakby bazę, więc zbuduję tu. Okej. Jak słyszycie rysowanie ołówka lub kredki czy coś, to nie przejmujcie się, bo moja siostra teraz rysuje. Okej. Dobra. No i tak na razie może być git. Okej, gdzie jest tu? Okej. Dobra, tak to ułożę. Okej, dobra. Tak będzie git. Przynajmniej na razie. Okej. Schodki. Na razie 6 powinno wystarczyć chyba. 4. Dobra, czekaj. Okej, może to tak o. Czekajcie. Tak tu. Cyk. Tak tu. Cyk. Nie tak. Nie tym, tym. Dobra. I jak skoczę, to czy tam sięgnę? No w miarę. Okej, więc... Hyc. Okej. No i takie drzwi mogą być. Jakby wyżej niż są drzwi, to może tak być. Okej. Ściany. Jakie zrobię ściany? Co ja mam wokół w ogóle? To. Okej. Może z stone bricka. Okej, już wiem. Stone brick. Okej, dobra. Gdzie to jest? Dobra. 9, 8. Okej. I cyc. Okej. Dobra, dobra. No. I gitara. Okej. Co w tym czasie mogę zrobić? W tym czasie mogę to trochę. Nie to, to. Okej. Mogę to trochę... Jak to? Rozwalić.
Patyki. Brakuje mi patyków. Dobra. Cyk, cyk. I okej. Jest gitara. Bo trochę długo to zajmuje. Ale okej. No czemu mylę ciągle te dwa guziki? Może dlatego, że są bardzo blisko siebie. Nic. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Górę. Górę nie wiem, z czego zrobię. Nie mam pojęcia. Na pewno z czegoś. Okej. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Spokoloczko. Okej. Nie to, to. Dobra. Cyk. Dobra. No. Cały odcinek poświęcę na budowie bazy. W kolejnym odcinku może pójdę w końcu do jakiejś kopalni. Ale to się jeszcze okaże. Tu już mogę dołożyć. Okej. Dobra. I tutaj mogę zostawić taki ten. Dobra. Więc czekaj. 12, żeby było parzyście. Okej. Okej. Nie tu, tu. Dobra. Teraz stone bricki. 9. Okej. Teraz hyc, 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 hyc. Hyc, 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 hyc. Hyc, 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 hyc. Dobra. Ładnie wygląda. Okej. Dobra, co w tym czasie mogę zrobić? W sumie nie wiem. Zrobię to na dach. Jednak ten odcinek nie będzie cały w... O Jezu! Zamotany jestem. W budowie bazy. Bo teraz może sobie pójdę gdzieś tam pokopać drewno. Okej. Planuję też zrobić odcinek z Mope.io albo z jakiegoś serwera. Na przykład, nie wiem, Mineplay. Okej. Dobra. No i czekam. 8, żeby było parzyście.
No, zalogowałem się trochę. Okej, ale gdzie są te stone bricki? Okej. Nic nie mówiłem. Okej. Cyk, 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 cyk. O Jezu. Sorry. Pewnie bardzo to słyszeliście. Ale nic się nie stało. Okej. No i mnie dziwi. Co to jest torbiel? Nie wiem. Bardzo nie wiem, co to jest. Ale dobra. Jakoś już zaczyna powoli to wyglądać. Okej. Sorry, że pies szczeka, ale okej. Tu hyc. Hyc, oje. Tu, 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 tu. Okej. No. Jutro prawdopodobnie pojawi... O, przepraszam, że jest tak ciemno. Ładowarkę trzeba. Dobra. I dwa. Okej. No. I co ja chciałem powiedzieć? Kolejny odcinek będzie prawdopodobnie jutro. I to będzie odcinek z serwera. To będzie... Nie wiem. Dobra. Jutro zrobię Coxcrafta. Będę nagrywał Coxcrafta o 15. Okej, Coxcrafta o 15. Macie mój nick. Gdzie widać nick? Gdzie widać nick? Czekaj. Gdzie? Nie wiem. Nie wiem. Dobra, po prostu tak. Coś napiszę. O. Mineczek 12, Jawa 12. Więc jak chcecie ze mną nagrać coś, to jutro 15, Coxcraft. Widzimy się. Będę grał w Bedwars. Okej. 15. Film nie wiem, kiedy wrzucę. Ten film, co teraz nagrywam, prawdopodobnie dzisiaj wrzucę. Okej.
Jak wam mija dzień? Mogę tak się zapytać. Bo wiem, że to nie do końca ściąłem, ale to zaraz. Właśnie. Nie ty. Okej. Teraz tego kurczoka. Jeszcze cyk. Dobra. I cyk. Dobra. Ja kolejny kruszczok. Cyk. Dobra. O ja! Będzie achievement. Dobra. Ja nie chcę. O Jezu, ale nawalam w myszkę. Ojej. Nie umiem dobrze się klepać. Na Bedwarsach mi to lepiej idzie. Tu. Okej. Nie ma chyba już nigdzie potworów. A chciałbym gdzieś spotkać owieczkę. Nie wiem. Okej. Dobra, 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 dobra. Nie wiem, czemu ciągle mówię dobra. Ale dobra. <laughs> Hyc. No, tyle mówię, może już wystarczy. Okej. Drewno nie zebrałem. Znowu ten torbiel. Z atramentem. Co tu te squidy robią? O! O! Odkryłem coś. Dobra. Hop. Oj. Płynę. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Jak tu? Jak tu przejść? Tak. Parkurowiec. Normalnie. Dobra. Czekaj! No nie mogę! Jezu. Chciałem powiedzieć, że zmieniam nazwę z Dropsik na parkurowiec. Co to są za dźwięki? XD? Może coś? Czekajcie. No Spotify mi nic nie leci. Dobra, to ja już będę kończył odcinek. W sumie dużo zrobiłem. Kopać drewno, rąbać drewno. Ale dokończę w kolejnym odcinku budowanie bazy. To nara!